Proszę Państwa, spotkaliśmy się dzisiaj po to, żeby pokazać, że w Zamościu możliwe jest porozumienie pomiędzy podziałami różnego rodzaju poparcie dla kandydata, który jest niezależny, który będzie walczył w drugiej turze o to, żeby móc wprowadzać swoją wizję zmian w mieście. I bardzo się cieszę, że na dzisiejszym spotkaniu poza reprezentacją Wspólnego Zamościa, która, przypomnę, zajęła w tych wyborach, zebrała w tych wyborach tysiąc dwieście, ponad tysiąc dwieście głosów, jest również reprezentacja Kongresu Nowej Prawicy, pan Paweł Biłant, pan Leszek Polakowski. Serdecznie dziękuję, że panowie się tutaj pojawiliście i proszę o zabranie głosu, proszę o przedstawienie państwa opinii na temat drugiej tury wyborów.
Ja tu przeczytam takie oświadczenie Kongresu Nowej Prawicy. Za Kongres Nowej, jako Kongres Nowej Prawicy zwracamy się z apelem do wyborców, żeby nie popierali obecnego istniejącego statusu quo i w drugiej turze wyborów na prezydenta miasta zagłosowali na pana Andrzeja Wnuka. Naszym zdaniem jest to jedyne wyjście z układu zamojskiego, który ciągnie nasze miasto po linii pochyłej w dół. Nie daje to gwarancji, że życie w naszym pięknym mieście zmieni się na lepsze, ale być może wpuści to odrobinę świeżości w struktury administracyjne miasta. W związku z tym, że mieszkańcy są w sytuacji zero-jedynkowej, opowiadamy się, aby nasi wyborcy trzydziestego listopada poszli do urn i wybrali pana Andrzeja Wnuka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę jeszcze o głos pana, pana posła Sławomira Zawiślaka, który w tej sprawie również przedstawi stanowisko. A później chciałbym, żeby wypowiedzieli się moi przyjaciele, moi koledzy, koleżanki z Ruchu Społecznego Wspólny Zamość.
Szanowni Państwo, jest dla mnie zaszczytem usiąść przy tak przy tym stole, który reprezentuje środowiska, które stanęły do wyborów samorządowych, a na dzień dzisiejszy wspólnie, solidarnie popierają kandydata, który wszedł do drugiej tury, pana Andrzeja Wnuka, kandydata na urząd prezydenta. Jest dla nas bardzo ważne poparcie, które przed chwilą wygłosił kandydat ze strony swojego ugrupowania. Jest dla nas ważne to, że jest z nami Wspólny Zamość, który rzeczywiście wziął około tysiąc trzysta głosów. Ta pula głosów, około dwóch tysięcy głosów, jest bardzo dużym wkładem ilościowym mieszkańców miasta Zamościa w stanowienie demokracji. Byłoby dla nas wielką wartością, gdyby wyborcy, którzy głosowali na te dwie formuły demokratyczne w wyborach, zechcieli pójść w drugiej turze i zagłosować na pana Wnuka. Ten apel jest dla nas ważny. Ja tylko przypomnę, że w wspierającym komitecie pana Wnuka byli przedstawiciele też Solidarności, Stowarzyszeń Ruchów Katolickich, bardzo licznych środowisk, które funkcjonują w naszym mieście. To można było sprawdzić także w formule tych osób, które już weszły do Rady. Są to bardzo liczne środowiska. Cieszy wobec tego, że ten krąg osób się rozrasta. Dodam do tego jeszcze to, że mm, mogę oficjalnie powiedzieć, że na oficjalnym posiedzeniu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej ten związek udzielił też poparcia panu Przewodniczącemu, panu, przepraszam, kandydatowi naszemu, na, panu prezydentowi na, na, na czas drugiej tury. Też była rozmowa z wiceprezesem Związku Sybiraków, panem pułkownikiem Zbigniewem Krukiem. Są inne osoby, o których będziemy mówili w trakcie kampanii. Czyli jest nas dużo, możemy tę tą wartość w tych wyborach przeistoczyć w wygraną. Ja też z drugiej strony też myślę, że to jest ważne. Chcę przypomnieć, że w kontekście pracy merytorycznej, tak mojej, jak i formacji, którą reprezentuję od wielu lat, jesteśmy w takiej formule chęci do współpracy. Ja tu mogę przypomnieć, mam nadzieję, że absolutnie mam prawo, bo przecież te, te głosy były też przekazywane w mediach zamojskich. Pan prezes Sadło kandydował teraz do Rady Miasta Zamościa z, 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 z innego komitetu. Człowiek poświadczył o tym, że tak ja, czy moja formacja chciała współpracy dla dobra miasta Zamościa w kontekście osiedla Jana Zamoyskiego. Mamy te przykłady wspólnej pracy, jeżeli chodzi o y, y, kolej, P K S, już tu mogę, mogę nawet mówić w takiej formule szerszej, pozazamojskiej. Mamy też te kiedyś bardzo dawne, ale jednak warto do przypomnienia formy współpracy, gdzie z panem Josikiem, prezesem, byłem w sprawie zakładu gospodar- zagospodarowania śmieci, czy wreszcie powstanie Wojskowego Oddziału Gospodarczego w Zamościu. Chcemy tą formułę współpracy po zwycięskich dla pana prezydenta Andrzeja Wnuka zachować i w związku z tym deklaruję ja ze swojej strony, że jestem tutaj też taką osobą, która by chciała prosić tych wszystkich ludzi, którzy zauważyli tą naszą chęć współpracy w Zamościu dla dobra publicznego, żeby wiedzieli, że ta formuła będzie i oczywiście zachowana będzie. I oczywiście też deklarujemy, że tak samo w Radzie Miasta, w której w tym momencie Prawo i Sprawiedliwość ma dziesięciu radnych, będziemy zapraszali także radnych z innych komitetów po zwycięskich wyborach do współpracy. Absolutnie jestem pewien, że znajdą się tacy radni, którzy zechcą program pana prezydenta Andrzeja Wnuka poprzeć. Mamy też niespodzianki na czas naszej, naszej kampanii, tylko nie wiem, czy to na koniec, czy teraz już powiedzieć.
Myślę, że na koniec.
Na koniec. To po...
Poprosiłbym teraz o zabranie głosu moich przyjaciół ze Wspólnego Zamościa. Kto z Państwa by chciał powiedzieć, to przełożymy mikrofony do pana Marka. Proszę bardzo.
Ja nie chciałbym się powtarzać, ale tutaj nasi przedmówcy przedstawili tyle argumentów, że nie chciałbym po prostu zdublować ich wypowiedzi, ale uważam, że jako reprezentant, reprezentanci Komitetu Wspólny Zamość popieramy Andrzeja i, i mówię to nie tylko z racji, powiedzmy, komitetu, tylko z racji naszego, naszej znajomości i, i, i długoletniej, powiedzmy, przyjaźni.
Jeżeli mogłabym dodać, to powiedziałabym tylko, że proszę Państwa, w tych wyborach naprawdę nie głosujemy na partię polityczną, tylko na konkretnego człowieka i na to, co ma do zaoferowania naszemu miastu. Myślę, że tutaj wybór jest jasny.
Dziękujemy.